10, 5, 4, 3, 2, 1, start. 53 lewy w 2 prawy. 150. Hamowanie w bramie 2 prawy. 200. 3 plus prawy nie ciąć. 180. Hamowanie 2 lewy wypuść w 5 prawy. Hamowanie 3 lewy wypuść. W 3 prawy wypuść. 400. Szykana 2 prawy w 1 lewy, w 2 plus prawy wypuść. 400. Prawy max 500. Uwaga, max od prawej przez skrzyżowanie podbija w chude. W chude. 300. Hamowanie przed mostkiem 10, 2 lewy za mostkiem. 200.
Kurwa.
4 prawy nie ciąć syf. 150. Lewy max ciąć syf. 250. Hamowanie 2 prawy. 2 prawy. 100. 2 minus lewy nie ciąć. 80. 4 lewy. Uwaga, hamowanie 52 lewy nie ciąć. 2 lewy nie ciąć. 120. 4 prawy długi podwójny. 300 prostować. 4 plus prawy 100. 4 plus prawy 100. 4 prawy syf. 120. 4 lewy przytnij. 250. 5 lewy, uwaga, w 5 prawy, hamowanie 72 lewy. Przed domem. 100. 5 prawy, uwaga, hamowanie 72 plus prawy. 400, lewy max, 100, za szczytem 80, hamowanie 1 prawy nawrót za biały dom. 1 prawy nawrót. Krótka, krótka, prawy max, 3 lewy, w 3 minus prawy, 3 na 2 lewy zacisk, 100, 5 prawy długi, 500, 5 lewy w 5 prawy. 5 lewy w 5 prawy, 150. 5 prawy w 5 lewy, 4 prawy. 4 prawy, 100. Szczyt prawo, za szczytem 150, uwaga, 5 lewy w 5 prawy, nie ciąć kamienie przy kapliczce. 150, lewy max 100, 5 prawy przytnij, za szczytem 5 lewy, przechodzi w 5 prawy długi, 80, 4 lewy przytnij, 4 lewy przytnij, za szczytem 5 prawy, 120, 4 prawy w 4 minus na 3 plus lewy zacisk, 3 plus lewy zacisk, prawy max przechodzi w lewy max. Prawy max przechodzi w lewy max, za szczytem 74 prawy wąsko, 4 prawy wąsko, 100, za szczytem 4 lewy w prawy max, 150, lewy max nie ciąć w prawy max, 80, 5 prawy, uwaga przy drzewach 4 prawy, 4 prawy, za szczytem 120, prawy max bardzo długi, 4 lewy długi, 80, 4 plus prawy, lotna, 5 lewy długi.